W archeologii podoba mi się zagadkowość i tajemniczość. Z każdym kawałkiem ziemi, z każdym ruchem szpachelki można coś nowego wyciągnąć, coś nowego odkryć. Coś nawet, co na pierwszy rzut oka nie sugeruje żadnego takiego przebojowego odkrycia, ale czasami zdarza się tak, że jest interesujące bardzo. To jest taki specyficzny rodzaj podniecenia. <laughs> Bez złych myśli, to jest po prostu taka nutka ciekawości, co to może być, z czym może to być związane, kto wcześniej kilkaset czy kilkadziesiąt lat to używał czy dotykał. To jest właśnie to, co każdy archeolog na pewno gdzieś tam czuje.
Myślę, że to jest fascynujący zawód. No. Zawsze to wyszło ze szkoły średniej, myślę. Z jakiegoś takiego lubienia historii po prostu. Mnie zawsze interesowała historia i więc w pewnym momencie pomyślałem, że może ta archeologia będzie interesująca. Oczywiście na to wpływ miały różne rzeczy, chociażby filmy o Indianie Jonesie, prawda? Nie ukrywam, że tak było, chociaż oczywiście to, co jest w filmach, a co w rzeczywistości często się znacznie różni, ale na co dzień troszeczkę tego dreszczyku emocji jest. My tu ciągle, ciągle mamy jakiś dreszczyk emocji w związku z odkryciami codziennymi, więc wydaje mi się, że dobrze wybrałem. Nie narzekam w każdym bądź razie. Jest to fascynujące, pracochłonne oczywiście i wymaga dużego zaangażowania i dużej wiedzy przede wszystkim. To nie jest tak, że wchodzimy sobie z łopatą i wiemy wszystko, co jak zrobić, tylko człowiek musi naprawdę się przygotować.
Podstawowym wyposażeniem archeologa jest oczywiście szpachelka i pędzelek, zwykły malarski pędzelek różnych rozmiarów, w zależności od rzeczy albo obiektu, jaki musimy odkryć. Poza tym oczywiście właśnie zraszaczka bardzo przydatna, łopaty, sztychówki, gracki, no i kawałek papieru, jakiegoś notatnika.
Są groby wyposażone w monety, w medaliki, w koraliki, więc mamy tu jakby pełen przekrój tego, jak sanoczanie chowali swoich zmarłych. Oczywiście są groby też zupełnie puste, niewyposażone.
W pamięci utkwił mi pierwsza oznaka w ogóle chrześcijaństwa <laughs> tutaj na tym cmentarzu, który no, na pewno był typowo chrześcijańskim cmentarzem, rzymskokatolickim.
Spora ilość, mamy w tym momencie około 150 odkrytych grobów w układach anatomicznych, czyli takich jakby, gdzie jest układ zachowany, natomiast mamy przynajmniej ślady kilkudziesięciu kolejnych, które wystąpiły w warstwie cmentarnej. Przeważnie wyglądało to tak, że gdy wkopywano osobę zmarłą, wykopywano grób dla niej, odkrywano wcześniejszy pochówek i kości odsuwano na bok.
Dosyć późno udało nam się na taki natknąć. To było chyba już po miesiącu wykopali krzyżyk taki dosyć duży był przy ramieniu, przy zgięciu ramienia, taki miedziany, dosyć dużych rozmiarów krzyżyk.
Takim ciekawym pochówkiem jest odkrycie sprzed kilku dni, który jeszcze właśnie eksplorujemy ten pochówek, a mianowicie człowiek złożony na brzuchu, wrzucony jakby do trumny na brzuchu, nie na plecach, jak się standardowo właśnie działo, tylko na brzuchu. I bardzo jednoznacznie jest to w literaturze zarówno etnograficznej, jak i antropologicznej, czy też archeologicznej interpretowano jako pochówek specjalny, pochówek jakiegoś odmieńca, upiora, kogoś, kto mógł szkodzić po śmierci, więc postarano się, żeby on z tej trumny nie wychodził. Takie naiwne było wierzenie, że jeżeli się go obróci plecami do góry, no to on musi wstać przed siebie, będzie widział ziemię, więc nie wstanie. Być może on miał nawet jedną rękę związaną z tyłu, bo tak układ tej właśnie ręki sugeruje. Także no, tutaj takich różnych ciekawostek jest bardzo dużo i codziennie właściwie ten obiekt, kościół, jego otoczenie czymś nas zaskakuje. Status niewątpliwie był zróżnicowany. Mamy groby zarówno w kryptach, jak i poza, na terenie cmentarza, zupełnie pozbawione wyposażenia. Jedynie te osoby zostały włożone do trumny, czasem też bez trumny i nie dawano im żadnego wyposażenia pośmiertnego. A zdarzają się przypadki również, gdzie mamy bardzo bogate wyposażenie.
Kilka grobów zdarzyło nam się takich, że tak powiem, bogatych, czyli w takich ładnie zachowanych trumnach z kawałkami nitów i tkanin.
Mogli być to na przykład księża, którzy tutaj urzędowali w tym kościele.
Przypomnę, że w tym kościele w 1417 roku, niedawno mieliśmy rocznicę w maju, wziął ślub Władysław Jagiełło ze swoją trzecią żoną, Elżbietą Granowską z Pileckich. No więc właściwie jest to obiekt o randze ogólnopolskiej, którego jakby kształt, którego wielkość pobudza wyobraźnię badaczy od wielu, wielu lat, ale do tej pory nie było możliwości jakby przyjrzenia się temu, jak to wyglądało. Jeśli chodzi o uczytelnienie po badaniach murów kościoła Świętego Michała, no to na razie trwają dyskusje. Tu dyskusje trwają głównie między panem konserwatorem a władzami miasta. I no, na razie nie wiemy tak naprawdę, jak to będzie wyglądało i czy w ogóle będzie wyglądało, czy jest możliwe w ogóle wpisanie w ten projekt, który już istnieje, właśnie na przykład zarysowania tych murów. To jest wszystko jakby przed nami. No oczywiście my mamy swoje propozycje. Nam się marzy podciągnięcie tych murów troszkę do góry i przynajmniej w tej części, gdzie nie ma trakcji jezdnej, gdzie ma być deptak, pokazanie zarysu tego kościoła, zrobienie w nim ławeczek, może jakiś donic z kwiatami i tak dalej. No ale to zobaczymy.